Ej, jak myślisz? Ten robot naprawdę chce nas dopaść?
Nie, raczej nie. A co?
Bo właśnie tu idzie.
Aha, czekaj, co?
I, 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 i co, co zrobimy?
Nie, nie wiem, ty, ty powinieneś wiedzieć. Po w przeszłości się stało coś podobnego może? Gdzie są twoje wizje, kiedy są potrzebne?
Wizję? Pułapka jest dobra na każdego i na wszystko, pamiętajcie o tym. Zrobimy pułapkę.
Zrobimy pułapkę.
A, a, a wiesz, wiesz, że nie wiem? Nie mam pojęcia. Zróbmy naleśniki.
Nie mamy na to teraz czasu. Mam lepszy pomysł.
Jaki?
Uciekamy, rozdzielamy się i chowamy w bezpiecznych miejscach.
A co jak nas znajdzie?
Improwizujemy.
Schowam się tutaj, żeby mnie nie znalazł. A!
Chyba jednak mnie nie gonił, bo nie widzę go tu nigdzie i raczej go tu nie będzie. O!
A!
Szybko, szybko, szybko!
Bibi łoba.
A ty co taki zmęczony?
Uciekałem przed robotem.
Ja też.
Chłopie się schowa.
Na mnie zaatakował na dachu.
Jak to? To i ile, ilu ich jest?
Jeden albo dwa.
Jeden, jeden porządny. I co, co robimy?
Mam plan.
Jaki?
Musimy zbudować pułapkę.
Tak jest, pułapka jest dobra na każdego.
I na wszystko.
Pamiętajcie o tym.
Pamiętamy. Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Spokojnie. Mam taczkę. A!
Ty patrz, on nie żyje.
Udało nam się, udało nam się, uuu, żółwik, uuu.
Uuu, uuu, żółwik.
Udało nam się. Pokonaliśmy robota.
Tak jest.
Co z nim robimy?
Sprzedajemy na części.
A może tak byśmy najpierw rozwiązali do końca zagadkę?
Też może być. Ale potem na części.
Oczywiście, że tak.